Takie konsultacje, w których dzisiaj mam możliwość uczestniczyć, są niezwykle ważne. Myślę, że dla każdego samorządowca, dla również przedsiębiorców, dla każdego właściwie mieszkańca naszego województwa to jest szansa na zobaczenie, co w najbliższej przyszłości nas czeka. Jakie są możliwości zdobycia środków, środków zewnętrznych, na które zresztą chyba nie tylko Podkarpacie czeka. Dzięki temu dzisiaj dowiemy się, w którym kierunku samorząd, taki samorząd jak na przykład nasz, Tarnobrzega, czy Czwórmiasto w trochę szerszym wymiarze, powinien pójść. Dzięki temu ja dzisiaj wiem, co mnie czeka, jaka droga, jakie wyzwania przede wszystkim i co musimy przygotować, żeby spełnić wszelkie oczekiwania i żeby te środki oczywiście do Tarnobrzega i do wszystkich samorządów dotarły. To, czym my jesteśmy zainteresowani, to oczywiście poziom dofinansowania, ponieważ Podkarpacie jest w tej grupie do 85%. Na pewno to jest dla nas bardzo, bardzo duża szansa, bo wiemy też, że zdobycie środków tych dodatkowych, tych, które muszą być wkładem własnym samorządu, czasem jest bardzo dużym wyzwaniem, więc cieszy to, że to 85% może być dofinansowania do każdego zadania. Wiemy, w których dzisiaj miejscach jest, w którym miejscu jesteśmy i wiemy, w którym kierunku samorządy, takie jak Tarnobrzeg, powinny iść.